Przepowiednie końskie w dolinie opowiadają o tym, że dawny koń przywitał tą dolinę, nazywając ją Doliną Jesienną, ponieważ tu zawsze wita nas jesień. Jesień lecz nie wita każdego, a nie wita to koni, które postanowiły zrobić kiedyś źle. Koni, które biły się dla szczęścia i koni, którym nie można ufać za wszelką cenę. To właśnie one nie mają dostępu do tej doliny. Opuszczona wioska. Opuszczona wioska jest bardzo wielkim sekretem koni z tej doliny. Jest bardzo cenna. Dzieci szanują to jak, nie powiem co, jak złomowisko. Często znajduje się tu piękna przyroda, wyrośnięta 1000 lat temu, nawet może setki. Bo wątpię, że po 1000 latach jeszcze ta budowa trochę przetrwała. W końskich dolinach nie są tak bardzo szanowane wioski. Nie są dobrze również budowane, więc wątpię w to.
Dzieci! Dzieciaki.
Oj, mamo, nie przesadzaj, tylko chcieliśmy się bawić.
Skonwaria! Mamo!